Przyjdą kolejne żniwa, przyjdzie, zaleje nas Ukraina, zboże będzie po czterysta czy pięćset złotych i nas nie ma, koniec, nas nie ma.
Proces każdego dnia się, roz, każdego dnia się rozwija, jest coraz więcej ciągników, natomiast no, rolnicy niestety tracą cierpliwość i mają rację. To jest ostatni czas na to, żeby cokolwiek, cokolwiek zadziałać i żeby to rolnictwo przed żniwami jeszcze podnieść na nogi. Jest mi przykro, gdy widzę tutaj całą masę ciągników, takich naprawdę w miarę nowych ciągników i zastanawiam się, bo siedzą tam młodzi ludzie, kiedy oni to spłacą. I czy rząd da im możliwość spłaty, bo nie ma takiej możliwości, żeby spłacić milion, siedemset, osiemset tysięcy w momencie, gdy produkty rolne, jeśli chodzi o cenę, spadają o pięćdziesiąt procent.
Byłem na rozmowie w zeszłym tygodniu u, w piątek u ministra finansów. Był ze mną też minister Kołodziejczak, był minister Krajewski i o tych sprawach żeśmy rozmawiali. Minister finansów oczywiście no, nie odpowiedział, no trudno byłoby, żeby odpowiedział od razu, no bo są spore oczekiwania. No bo e, chciałbym, żeby utrzymać, żeby dopłacić do e, coś do nawozów, coś do zboża. No oczywiście będzie, będą wypłaty z tytułu kukurydzy, z tytułu e, suszy. E, Ja mam świadomość, że to jest bardzo mało w stosunku do strat, oczekiwań.
Jesteśmy na krawędzi, gospodarstwa są na krawędzi upadku. Jeżeli się nic nie zmieni, jeżeli nie wywalczymy nic więcej, to praktycznie nasze gospodarstwa zaczną plajtować i ginąć. Na dzień dzisiejszy to wszystko, co się dzieje i wiąże się z Zielonym Ładem, niszczy gospodarstwa. Ekoterroryzm do tego stopnia zniewolił gospodarstwa, że nie jesteśmy w, nie jesteśmy w stanie produkować żywności, taniej, polskiej, zdrowej żywności.
W tej chwili zalega naszego polskiego miodu, który jest bardzo dobrej jakości, około dwudziestu jeden tysięcy ton. Także my, pszczelarze ziemi zachodniopomorskiej, łączymy się, bo tak mogę tylko powiedzieć, bo jestem też prezesem koła w Lipianach. Łączymy się w tym proteście, wspieramy rolników, bo trzeba powiedzieć, że Polska jest typowym krajem rolniczym. Jeśli miał rolnik, miał każdy. Istniały huty, to było związane z rolnictwem. Było. A dzisiaj nas zalały John Deere'y, Ursusa nam się likwiduje, likwiduje się wszystko to, co polskie.